Jesteśmy w Zajezdni Poznańskiej, czyli na poznańskich Jeżycach, dokładnie przy ulicy Zwierzynieckiej. Jest to kompleks oddany zaledwie dwa lata temu. Bardzo nowocześnie całość wygląda. I jesteśmy w apartamencie dwupokojowym. W tej chwili weszliśmy do mieszkania. Oczywiście drzwi antywłamaniowe z dodatkowym zabezpieczeniem. I na mieszkanie składa się przestronny pokój dzienny z aneksem kuchennym. Tak jak Państwo widzicie, w pełni umeblowany, wyposażony. Mamy stół, przy którym można wygodnie zjeść posiłek, wygodną kanapę. Na wyposażeniu znajduje się również telewizor. W budynku jest światłowód, także szybkie łącza są zapewnione. Całość urządzona w minimalistycznym stylu, bardzo estetycznie i wygodnie. Aneks w pełni umeblowany. Wszelkie niezbędne sprzęty, począwszy od kuchenki mikrofalowej, płyty elektrycznej, indukcyjnej, piekarnika. Tak jak widać, niezbędnym elementem jest oczywiście zmywarka. O, proszę. No i duża lodówka wraz z zamrażarką, której nie będę w tej chwili już otwierać. Odpowiednio doświetlona, oświetlona, także w zależności od potrzeby można bardzo sobie mieszkanie rozjaśnić lub stworzyć intymny klimat. Duże okno od strony zachodniej. Taki mamy widok. Tak jak widać, jest to wewnętrzny dziedziniec, w związku z czym nie słychać okolicznych ulic. I zapewniam, jesteśmy w centrum miasta. Jeśli ktoś nie zna Jeżyc, to tutaj życie tętni. Bardzo ładna podłoga, przyjemna. Odrębna sypialnia.
Wygodne, tak zwane małżeńskie łóżko. Również duże okno. W oknach żaluzje, także można się w zupełności zasłonić przed oczami sąsiadów. Duże, pojemne szafy. Na wyposażeniu jest zarówno y, żelazko, deska do prasowania, odkurzacz. Oczywiście sypialnia jest zamykana, także można sobie zupełnie odgrodzić się od tej części dziennej. O, proszę bardzo. I tutaj mamy, widzimy sobie drzwi. I ostatnim elementem o, jest łazienka. Dodatkowym plusem jest ogrzewanie podłogowe w łazience. Fajna kabina. Oczywiście jakieś szafki tutaj pod zlewem. Pralka w standardzie. Duże, naprawdę lustro. I taki bardzo przyjemny klimat. Zapraszam, bo fajnie się tu mieszka.